Musicie mieć mocne fundamenty i oczywiście męską samotnię. Przyda się też przestrzeń. Dwa piętra, w tym jedno tylko na kino domowe.
Tak!
A poza tym jacuzzi w ogrodzie i oczywiście obowiązkowo basen.
Tak!
Świetnie! Proszę o podpis. Dobrze, to powiem, co zrobimy. Zaczniemy od was w takim stanie z problemem, potem nastąpi wymiana i będziecie szczęśliwi. Może być?
Aha, tak myślę.
Aha, tak myślę.
Świetnie, więc wymieniajcie.
Jakoś tak nam zabrakło zdań do wypowiedzenia i...
Eee, chodzi o wymianę moich usług na wasze pieniądze.
A, sorki, tak, oczywiście.
Bardzo dobrze.
A więc tak, wcześniej się nam to nie zdarzało, ale...
No to do widzenia.
Chwileczkę, przecież mieliśmy budować razem dom!
Ja będę budować nowy dom!
Pa!
Dobra, a może byśmy spróbowali czegoś mniej oczywistego?
Nie, proszę, tylko nie on.
Słuchaj, nauka nas zawiodła. Dajmy szansę alternatywie.
Proszę, nie mów tego. Nie. Błagam, nie!
Czy ktoś powiedział medycyna alternatywna? Więc twierdzicie, że brak wam wiatru w żaglach?
Tak.
Pociąg nie odjeżdża ze stacji.
Tak.
Gęś utknęła w hamaku.
Tak.
Kartofel zaklinował się w rurze wydechowej.
Chyba nie jestem pewna, o czym teraz mówimy.
Masz kłopoty z mówieniem?
Tak.
Hmm, to tak. Myślę, że trzeba uwolnić holistyczność czakry waszego trzeciego oka, ażeby podbić wasze aury i stymulować przepływ chi do języka.
Co to znaczy?
Coś takiego. Jak się czujecie?
Jakby mnie ktoś ukuł dwieście razy, a potem podpalił.
Chodzi mi o relacje między wami.
E, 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 nie, nadal nie mam mu nic do powiedzenia.
Ja też nie.
Zaraz, chwila, ja czuję, jakby coś się miało zdarzyć.
Aha, i ja też! Jakby mnie coś łaskotało w język.
Panie Fol, co się tu dzieje?
Hmm, rzeczywiście dziwne. Przeprowadziłem ten zabieg już trzy razy i wszyscy pacjenci mieli dokładnie takie same objawy. Hmm, co za przypadek. Bez paniki. Wszyscy dochodzili do normy bardzo szybko. Jak tylko pogodzili się z tym, że to norma.
Lekarz bez uprawnień.
Wiesz co, Darwin? Kiedy ten dziwny pan wreszcie odsysał resztki płynu z naszych skrzywionych twarzy za pomocą pokrytej smarem pompki rowerowej, doznałem wtedy oświecenia.
Weź nic mi nie mów, oczy nadal wystają mi z zadziwienia.
Nie, ten gość nie miał dyplomu. Po prostu udawał, że jest lekarzem.
A więc...
Więc my też możemy udawać.
Nie rozumiem.
No wiesz, dalej jakoś nie klei nam się rozmowy.
Tak, gorzej nam to idzie niż chodzenie na jednej nodze.
No właśnie, a co gdybyśmy to nie my ze sobą gadali?
Co to znaczy?
Będziemy odgrywać scenki. Jeśli to pomaga przedszkolakom, to nam też pomoże.
To kim chcesz być?
Będę Akane Ryuku, wstydliwą dziewczyną kawaii, która lubi psy korgi i przyjaźń.
Dobra, zaczynamy.
Hej!
O, he, hej! Jestem Akane-chan. Nie przywykłam do rozmowy z ludźmi. <laughs> Gwiazdka rumienic i odwraca się.
Moje gratulacje! Wygrywasz czarną edycję Efona!
Sugoi! Dziękuję, Sleeve McDichael Senpai. Pierwszy raz ktoś daje prezent Akane-chan. Gwiazdka odwraca się zarumieniona. Czy chcesz się zaprzyjaźnić z Akane?
Co? Znak zapytania równa się moja wiadomość nie przeszła? Czatuj ze mną, a wygrasz dolary, dolary, dolary!
Co?
Kliknij na link i gadaj.
Hmm. A, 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 a! Darwin, niby jaką ty scenkę odgrywasz?
Jestem botem!
A więc rozmowa biednej Akane nie była prawdziwa? Gwiazdka wali głową w ścianę z rozpaczy! Gwiazdka nie zdaje sobie sprawę, że to boli bardziej w realu niż na kompie.